Cześć, coś dawno nie było Ninjago, dlatego zrobimy pięć faktów o postaci z LEGO Ninjago, czyli mamie Lloyda. A jest to Misako, a więc zapraszam Was wszystkich do oglądania filmu. jeden. Misako umie Spinjitzu, a jego kolor jest srebrny. Nauczyła się go od Sensei'a oraz Garmadona, jeszcze przed przemianą. dwa. Misako wystąpiła tylko w jednym zestawie, który katalogowo kosztuje dziewięćset złotych, a nazywa się Świątynia Airjitzu. Figurka ta jest dosyć unikatowa, więc warto ją sobie kupić, póki jeszcze nie podrożała. trzy. Wu i Garmadon walczyli niegdyś o serce Misako, który wygrał? Wiemy, że Garmadon, ale jak? Dzięki temu, że podpisał list, który napisał Sensei Wu, a list podłożył mu właśnie mistrz Ten Chen. cztery. Misako wiedziała o przeznaczeniu Lloyda, który miał zostać zielonym ninja wcześniej niż Wu. Z tego też powodu oddała go do szkoły dla niegrzecznych chłopców. pięć. Podczas przypadkowego spotkania Misako z drużyną ninja wraz z senseiem Wu, Lloyd nie mógł pogodzić się z tym, że Misako oddała go do szkoły dla niegrzecznych chłopców i nie zajmowała się nim w dzieciństwie. Miał jej to za złe, ale w końcu jej wybaczył, no bo przecież nie można się gniewać całe życie, nieprawdaż? Także dziękuję Wam wszystkim za oglądanie. Jeśli macie jakieś propozycje, postaci, jakie chcielibyście zobaczyć, piszcie w komentarzach. A ja się z Wami żegnam. Cześć!